Ścieżka pytań.
Let the mind settle down on the breath comfortably.
Pozwól umysłowi wygodnie osiąść w oddechu.
In other words, don't push it too hard,
Nie naciskaj na nie zbyt mocno i nie pozwalaj mu odpłynąć.
and don't let it float away. Try to find just the right amount of pressure for staying with the breath.
Postaraj się znaleźć odpowiedni poziom nacisku, by pozostawać z oddechem.
Let there be just that one question in the mind right now.
Niech w umyśle utrzymuje się teraz tylko jedno pytanie.
How heavily to focus on the breath.
Jak mocno skupić się na oddechu?
Other questions you can put aside, because most of the other questions you'd be focusing on now would simply be issues of doubt.
Odłóż inne pytania, bo skupienie się na nich jedynie pobudzi wątpliwości.
But questions dealing with the mind and the breath right here in the present moment, those are the ones that are relevant, because those are the ones that you can look at and answer right now, right here.
Pytania związane z umysłem i oddechem w obecnej chwili są właściwymi pytaniami, ponieważ możesz na nie odpowiedzieć, zwracając uwagę na tu i teraz.
The point of our practice is to gain discernment that leads to liberation, that leads to release.
Celem naszej praktyki jest osiągnięcie wnikliwości, która prowadzi do wyzwolenia, do wolności.
But before we get to that level of discernment, we have to train the discernment we have in every level of the practice.
Zanim tam jednak dotrzemy, musimy ćwiczyć wnikliwość na każdym poziomie praktyki.
This morning there was a passage by Ajaan Lee that we're reading, which talks about how generosity, virtue, and meditation both depend on discernment and give rise to discernment.
Tekst Ajahna Lee, który czytaliśmy dziś rano, mówi o tym, że hojność, moralność i medytacja zależą od wnikliwości i jednocześnie dają jej początek.
In other words, it means you have to use your discernment in each of these levels of the practice.
Innymi słowy, musisz używać wnikliwości na każdym poziomie praktyki.
And it's not that you just have to wait till the very end of the practice before the discernment suddenly lands on you.
To nie jest tak, że czekasz do samego końca, by wnikliwość nagle się objawiła.
You take the discernment you've got, you exercise it, it gets stronger.
Angażujesz wnikliwość, którą masz, ćwiczysz ją, więc staje się silniejsza.
Just like exercising your body.
To tak jak ćwiczenie ciała.
You want a strong body.
Co robisz, jeśli chcesz mieć silniejsze ciało?
What do you do? You take the weak body you've got, exercise it, and it turns into a stronger body, step by step by step, because you use it.
Pracujesz ze słabym ciałem. Ćwiczysz je i staje się silniejsze. Krok po kroku. Tak się dzieje, ponieważ go używasz.
But it also means learning how to use it properly.
Wymaga to także nauczenia się, jak odpowiednio ćwiczyć.
In other words, you don't exercise it too heavily to the point where you burn out.
Nie ćwiczysz zbyt intensywnie, aby nie zerwać ścięgna i nie naciągnąć mięśnia.
So at each level of the practice, there are questions you want to ask that are appropriate to that level of practice.
Do każdego poziomu praktyki są przypisane pytania, które warto zadawać, żeby rozwijać odpowiednią dla niego wnikliwość.
Like when you're practicing generosity, you have to ask yourself, well, what is just right right now?
Gdy praktykujesz szczodrość, zapytaj, co w tej chwili jest właściwe, na jak wiele mogę sobie pozwolić, ile to jest za dużo.
How much can I afford? How much is giving too much? And in what ways is my gift going to be most beneficial, most effective?
Co zrobić, by moje dary były możliwie dobroczynne, najbardziej efektywne?
And if I don't have much to give, well, in terms of material things, what other things can I give?
Co mogę dać, jeśli nie mam wiele do zaoferowania na płaszczyźnie materialnej? Podarowanie czasu, energii i przebaczenia niekiedy jest o wiele bardziej użyteczne niż ofiarowanie rzeczy materialnych.
That can many times be more useful than the material things. That's developing skill and insight and discernment on the level of generosity.
Tak wygląda rozwijanie umiejętności, wglądu i wnikliwości na płaszczyźnie szczodrości.
Then the level of precepts works up to a higher level.
Następnie na płaszczyźnie wskazań pracujesz na wyższym poziomie.
How am I going to maintain my precepts in difficult situations?
W jaki sposób przestrzegać wskazań w trudnych okolicznościach?
Say when people ask questions that you know might be harmful if you answer them, how are you going to avoid the answer so that you don't lie?
Na przykład, gdy ktoś zada ci pytanie, na które odpowiedź będzie krzywdząca. Jak uniknąć odpowiedzi, żeby nie kłamać?
Or how you're going to live in your house so you don't have to kill pests.
Albo jak żyć we własnym domu tak, by nie zabijać szkodników.
Once you've laid down the law for yourself, okay, these are the principles I'm going to hold to, you suddenly find yourself with a whole new set of questions.
Gdy już określisz te zasady, dobrze, to są reguły, których będę przestrzegał. Nagle odkrywasz zupełnie nowy zestaw pytań.
And it requires your ingenuity and discernment to answer them.
Odpowiedzi na nie będą wymagały pomysłowości i wnikliwości.
And as you do answer them, you find that your ingenuity and discernment get a lot stronger.
I gdy dzięki takiej pomysłowości, jaką masz, znajdujesz te odpowiedzi, odkrywasz, że twoja inwencja i wnikliwość stają się silniejsze.
The same principle holds with meditation. Each step in the meditation requires certain questions.
Podobnie jest z medytacją. Każdy etap praktyki wiąże się z określonymi pytaniami.
And you take the questions bit by bit by bit, step by step.
Odpowiadasz na nie stopniowo, krok po kroku.
And you find that not only does the meditation require discernment, but also gives rise to stronger discernment as you use it.
I okazuje się, że medytacja wymaga wnikliwości i jednocześnie ją wzmacnia, gdy jej używasz.
Like when we're focusing on the breath, simple question, what kind of breath feels good right now?
Na przykład, gdy skupiasz się na oddechu, zadajesz proste pytanie. Jaki oddech jest dobry w tym momencie?
And now you explore.
Następnie szukasz.
You're free to experiment with the breath, to find out if long breathing feels good, if short breathing feels good, deep, shallow.
Możesz eksperymentować, sprawdzić, czy długie oddechy są dobre, czy może krótkie, głębokie, czy płytkie.
So there's an element of investigation already, even in the simple practice of concentration.
Nawet w tak prostej praktyce skupienia jest element dociekania.
It's not that you make the mind really, really still and somehow discernment's going to go off like a light bulb.
Nie chodzi o sprawienie, by umysł stał się naprawdę nieruchomy, z nadzieją, że potem, niespodziewanie, wnikliwość rozświetli wszystko jak lampa błyskowa.
There has to be some discernment involved in the process of getting the mind to settle down.
Pewien element wnikliwości musi być obecny w procesie uspokajania umysłu.
As the Buddha says, there's no jhana without discernment, no discernment without jhana.
Budda powiedział, że nie ma dżiany bez wnikliwości, a wnikliwości bez dżiany.
The two have to go together.
Te dwa czynniki muszą występować razem, wspierać się wzajemnie.
Discernment here is learning which things to develop and which things to let go.
Wnikliwość polega na uczeniu się, co rozwijać, a co odpuszczać.
And you start out with really simple things. You don't have to worry about qualities in the mind yet.
Zaczynasz od bardzo prostych rzeczy.
Just worry about what's the breathing like.
Naucz się skupiać na tym, jak ci się oddycha, rozpoznawać, jakiego oddechu potrzebuje teraz ciało.
What kind of breathing does the body need right now? If your energy level feels low, okay, what kind of breathing can raise the energy level?
Jeśli masz mało energii, jaki oddech cię pobudzi?
If you feel a bit too frenetic, what kind of breathing can calm you down?
Jeśli czujesz się zbyt pobudzony, jaki oddech cię uspokoi?
If there are pains in different parts of the body, well, are you breathing in a way that's actually augmenting those pains or causing those pains?
Jeśli czujesz ból w różnych częściach ciała, czy oddychasz w sposób, który łagodzi ten ból, czy go powoduje? To są rzeczy, które możesz badać.
These are things you can explore. So what you're doing is you're taking your thinking process, the questioning process of the mind, and you're learning how to use it skillfully.
Uczysz się, jak umiejętnie wykorzystywać proces myślowy i krytyczną stronę umysłu.
Meditation is not a matter of stopping
Celem medytacji nie jest natychmiastowe zatrzymanie procesów myślowych.
your thought processes right away. Eventually there does come a point where thinking gets more and more attenuated until you can hardly call it thinking at all.
Ostatecznie pojawi się moment, w którym myślenie zrobi się bardziej rozrzedzone, aż w końcu nie będzie już można nazywać tego myśleniem.
But in the meantime, before you can get there, you have to learn how to use your thinking skillfully.
Tymczasem jednak, zanim uda ci się to osiągnąć, ucz się umiejętnie wykorzystywać myślenie podczas skupienia, podczas uspokajania umysłu.
So you apply it to the issue of concentration, apply it to the issue of getting the mind to settle down. It's a basic principle in a lot of the Buddhist teachings.
Jest to podstawowa reguła w wielu naukach Buddy.
Before you learn how to let go of something, you've got to learn how to do it skillfully.
Aby nauczyć się odpuszczać, trzeba nauczyć się robić to umiejętnie. Ta reguła nie dotyczy seksu, ale dotyczy wielu innych kwestii.
They talk about going beyond precepts and practices in your practice.
Na przykład niektóre teksty mówią o wyjściu poza wskazania, reguły praktyki.
Okay, before you can go beyond it, you have to learn how to maintain your precepts with skill.
Ale zanim to zrobisz, musisz nauczyć się, jak umiejętnie przestrzegać wskazań.
They talk About letting go of the discriminating mind.
Niektóre teksty Zen mówią o odpuszczeniu krytycznego umysłu, ale zanim to zrobisz, musisz nauczyć się odpowiednio go wykorzystywać.
Well, before you let go of the discriminating mind, you have to learn how to use it properly. Learning how to let go of desire, you have to learn how to use your desire properly.
Zanim nauczysz się odpuszczać pożądanie, musisz nauczyć się, jak je właściwie wykorzystywać.
Focus it on the causes that will get you where you want to go. Unskillful use of desire means that you focus so much on the results you want that you ignore the causes.
Skierować je na przyczyny, które zaprowadzą cię tam, dokąd chcesz dotrzeć. Nieumiejętne wykorzystanie pożądania polega na tak mocnym skupieniu się na wynikach, że ignorujesz przyczyny.
You want to skip over them.
Chcesz je pominąć.
That kind of desire is unskillful.
To jest niewprawne wykorzystanie pożądania.
And you're not going to get beyond desire by just dropping unskillful desires.
Nie przekroczysz pożądania, zwyczajnie odrzucając jego negatywny aspekt.
You have to learn how to replace them with skillful ones that are focused on the causes that will take you where you want to go, like right now.
Musisz nauczyć się, jak zastąpić pożądanie nieumiejętne umiejętnym, czyli skierowanym na przyczyny, które zaprowadzą cię do celu.
Focus on being mindful means keeping the breath in mind, and focus on being alert, watching the breath.
Wówczas, gdy tam dotrzesz, problem pożądania zniknie. Skieruj więc swoje pragnienie na to, co wywołuje skupienie.
And a good way to do that is to ask yourself questions about the breath and how you can relate to it here in the present moment.
To oznacza, że trzeba być uważnym, by nie zapomnieć o oddechu i czujnym, żeby go obserwować. Dobrym sposobem jest pytanie siebie o oddech, o to, jak odnieść go do obecnej chwili.
If you can make the next breath a little bit longer, well, see what happens. How about a little bit shorter, deeper,
Co by się stało, gdybyś nieco wydłużył kolejny oddech?
stronger, more refined?
Spróbuj i zobacz. A co z nieco krótszym, głębszym, silniejszym czy bardziej subtelnym oddechem?
Just sort of ask those questions of the mind. Don't put a lot of physical pressure on the breath.
Po prostu zadawaj umysłowi te pytania.
Just ask that question, and you find that the asking of the question opens a possibility.
Nie naciskaj na oddech fizycznie. Po prostu stawiaj pytania, a zobaczysz, że zwyczajne sformułowanie pytań otwiera nowe możliwości.
This is called appropriate attention, yoniso manasikara, and it's essential to the whole practice.
Nazywa się to odpowiednią uwagą. Yoniso Manasikara.
In fact, the very
Uczeniem się, jak umiejętnie zadawać pytania.
learning how to ask skillful questions.
I jest kluczowe dla całej praktyki.
In fact, the first question you're supposed to ask when you go meet a teacher is, what is skillful?
Pierwszym pytaniem, jakie powinieneś zadać, gdy spotykasz nowego nauczyciela, jest, co jest umiejętnym działaniem, a co nieumiejętnym.
What is not skillful? What if I do, it will be to my long-term happiness? What if I do, it will be to my long-term suffering?
Co będzie służyło mojemu długotrwałemu szczęściu, a co wywoła długotrwałe cierpienie.
And you can take those questions and usually start on the level of the precepts or generosity, and then you work deeper and deeper into the mind.
Stawiaj te pytania. Zwykle zaczynają się od poziomu wskazań albo hojności i coraz bardziej zagłębiają w umysł.
That's how deeper levels of concentration are attained, and that's how one's concentration has been attained.
W ten sposób osiąga się głębsze stany skupienia. Wnikliwość, która przynosi wyzwolenie, również pojawia się dzięki nauczeniu się zadawania sobie pytania.
The discernment that gives rise to liberation comes in as well, by learning how to ask that question, what's the skillful thing to do now?
Co w tej chwili jest umiejętnym działaniem?
Now, in order to ask those questions on the very refined levels of the mind, you have to start asking them from more blatant levels in your daily life.
Aby te pytania brały się z bardzo wysublimowanych poziomów umysłu, trzeba wcześniej zadawać je na bardziej oczywistych poziomach codziennego życia.
This is why the Buddha's teaching is not just a question of how soon can we get the experience of awakening, or how soon can we get a feeling of oneness that we can go on with the rest of our lives.
Dlatego nauki Buddy nie dotyczą tego, jak szybko osiągnąć przebudzenie, uczucie jedności, by potem dalej żyć tak, jak do tej pory.
That's not it at all. You have to train your whole approach to life.
Zupełnie nie o to chodzi.
What is the most skillful thing to do right now?
Musisz zmienić całe podejście do życia.
What's the most skillful thing to say?
Co jest najbardziej umiejętną rzeczą, jaką mogę teraz zrobić?
What's the most skillful thing to think? And as you learn how to keep asking that question, looking for the answers, learning from your mistakes time and again, so that you gradually do become more skillful on the outer levels.
Co umiejętnego mogę powiedzieć? Co pomyśleć? Naucz się, jak ciągle stawiać te pytania, szukać odpowiedzi. Raz po raz ucz się na błędach, by stopniowo stać się bardziej umiejętnym na poziomie codziennego życia.
You find that that habit begins to spread into your mind.
Odkryjesz, że ten nawyk zakorzenia się w umyśle.
When you're sitting here and meditating, it becomes an automatic question.
Potem, gdy siadasz, żeby medytować, automatycznie pojawia się pytanie.
What's the most skillful way to relate to the breath?
Jak najumiejętniej odnieść się do oddechu, do chwili obecnej?
What's the most skillful way to relate to the present moment?
And you experiment and you test, and you come up with answers.
Eksperymentujesz, próbujesz, znajdujesz odpowiedzi.
And then you test the answers.
Następnie sprawdzasz te odpowiedzi.
So it's a pretty basic process that starts from the outside and works in.
Jest to więc podstawowy proces, który zaczyna się na zewnątrz i prowadzi do wewnątrz.
So ultimately it does lead to the discernment that liberates the mind totally from suffering.
W końcu doprowadza do takiej wnikliwości, która całkowicie wyzwala umysł od cierpienia.
That's the point where we all want to get. But it's not a question we're just going to sit here and meditate and wait until it comes.
Wszyscy chcemy to osiągnąć. Nie polega to jednak na zwykłym siedzeniu i czekaniu.
It's the process of questioning and probing and looking and getting the mind to settle down, be really still, and then ask, okay,
Wyzwalająca wnikliwość pochodzi z procesu kwestionowania, sondowania, poszukiwania i uspokajania umysłu tak, żeby był bardzo nieruchomy. Oraz pytania, dlaczego wciąż jest obecny niepokój?
where's there still a disturbance in here? What acts of mind?
Jakie działania umysłu, jakie decyzje go wywołują?
What decisions are the mind making? Sometimes on a very subtle level, what decisions are still getting in the way?
Czasami to uczucie niepokoju jest bardzo subtelne.
And you look and you watch.
Jakie decyzje wciąż wchodzą mi w drogę?
And you have to be very patient.
Patrzysz, obserwujesz i musisz być bardzo cierpliwy.
Ajahn Cumdee, one of the forest ajahns, made a comparison one time.
Ajahn Kamdi, jeden z nauczycieli tajskiej tradycji leśnej, porównał niegdyś medytację do polowania.
He said it's like being a hunter. The hunter goes out in the forest and on the one hand has to be very still so he doesn't scare off the rabbits and the other animals.
Myśliwy wyrusza do lasu i musi być bardzo spokojny, żeby nie spłoszyć zwierzyny.
But at the same time, he has to be very alert.
A zarazem bardzo czujny.
His ears and eyes have to be very sharp.
Jego wzrok i słuch muszą być bardzo wyostrzone.
And the hunter can't say, okay, I'm just going to sit here for half an hour and I'll be able to get something.
Myśliwy nie może powiedzieć: no dobrze, posiedzę tutaj przez pół godziny i schwytam zająca.
You have no idea how long it's going to take.
Nie ma pojęcia, ile to potrwa, ale utrzymuje nastawienie wyciszonej czujności.
But you maintain that attitude of quiet alertness. It's a concentration that keeps you quiet.
Tak samo w medytacji.
It's that little question that keeps you alert.
Skupienie utrzymuje cię w ciszy, a to drobne pytanie pobudza czujność.
And the combination of the two, when you get them just right, that will lead to awakening.
Właściwe połączenie tych dwóch elementów doprowadzi cię do przebudzenia. Czytał Aleksander Bromberek.